W poprzedniej lekcji dotyczącej ustawień wyświetlania mówiliśmy o tym, w jaki sposób zmienić czcionkę informacji wyświetlanych na ekranie, jej wysokość, grubość, krój. Mówiliśmy o tym, w jaki sposób na ekranie można czy to usunąć niepotrzebne kolumny, czy też dodać do wyświetlanych kolumn kolumny, których potrzebujemy, a które występują w, wśród kolumn dostępnych programu Norma. Teraz powiemy o tym, jak zmienić stopień szczegółowości informacji wyświetlanych na ekranie, ale pod kątem ich zawartości merytorycznej. Zwróćmy uwagę na to, co mamy przed oczami obecnie. A więc tak, wyliczoną pewną wartość normy, pewne nakłady jednostkowe robocizny, materiałów, no, sprzętu w tej pozycji nie ma, ale widać również wyliczone wartości kosztów bezpośrednich, a także wartości z narzutami. Czy można zmienić to na sposób bardziej szczegółowy, inny, mówiąc krótko? Można oczywiście, ale zmiany dokonujemy nie tak jak poprzednio w opcjach wyświetlania, ale w opcjach kosztorysu. A więc jest to funkcja dostępna w menu opcje i niżej kosztorysu. Po uruchomieniu tej funkcji wyświetla nam się okno opcji kosztorysu z wieloma zakładkami. Nas będzie interesowała zakładka widok pozycji. Zaznaczmy zakładkę widok pozycji. Na początek zacznijmy od zaznaczenia pola pokazane wyrażenia obmiaru. Zaznaczamy pole pokazane wyrażenie obmiaru, akceptujemy to przyciskiem OK. I proszę zauważyć, tutaj gdzie mieliśmy przed chwileczką tylko wyliczenie, wartość końcową, mamy również wyliczenie siedemdziesiąt przecinek dziewięć razy dwa. A więc pojawił się obmiar, ale wraz ze sposobem obliczania wartości końcowej. Co więcej tutaj możemy zmienić? Wróćmy do tej funkcji. Opcje, kosztorysu, widok pozycji. Współczynniki. Wyrażenia norm R M S możemy prezentować w różny sposób. Każdy z wierszy, który jest dostępny w tym miejscu, reprezentuje inny stopień szczegółowości prezentowania danych. Wyliczona wartość normy jest to tylko liczba. Natomiast na drugim biegunie mamy normę razy pełne współczynniki norm. Pozostałe wiersze no to są po prostu pewne szczeble pośrednie. Zaznaczmy sobie w tym momencie norma razy pełne współczynniki norm i zobaczmy, co się zmieni na ekranie. Klikamy OK. O, widzimy, że w tym momencie parę rzeczy się zmieniło. A więc tak, robocizna. Bardzo wiele współczynników nagle się pojawiło. To, co mieliśmy przed chwileczką, wrócę do poprzedniego widoku przyciskiem cofnij operację, prawda? Mieliśmy tylko wyliczoną wartość normy, a obecnie Nakład jednostkowy z katalogu dwa trzydzieści dwa pomnożony przez szereg współczynników zero dziewięćdziesiąt pięć, jeden piętnaście, zero dziewięćdziesiąt dwa. Co to są za współczynniki? Otóż zero dziewięćdziesiąt dwa to jest współczynnik do robocizny zawarty w, we współczynnikach ustalonych na poziomie elementu robót. Z kolei, jeżeli chodzi o pozostałe, można to łatwo sprawdzić, kliknijmy na robociźnie dwukrotnie, proszę zobaczyć, zero dziewięćdziesiąt pięć to jest współczynnik do normy. Nieistotne może w tym momencie skąd się wziął, ale został tutaj użyty. I w, tej, w tym momencie jawnie jest tutaj widoczny. No, pozostaje jeszcze współczynnik jeden piętnaście. Ten z kolei był współczynnikiem, który został dodany na poziomie pozycji kosztorysowej. Zobaczmy, jeżeli klikniemy dwa razy na podstawie wyceny i przejdziemy do zakładki współczynniki norm, to tutaj też widać współczynniki do robocizny oraz do materiałów. Są to współczynniki dodane na poziomie pozycji. To jest okno edycji informacji o pozycji, okno zakładka opis, to jest zakładka podstawowa ogólna, a współczynniki norm do całej pozycji możemy zadawać w zakładce współczynniki norm. I tak właśnie zrobiliśmy. A więc widać je w przypadku robocizny w tym miejscu, a w przypadku materiałów tutaj. Proszę Państwa, przypomnę opcję kosztorysu, widok pozycji. To jest właśnie to miejsce, gdzie możemy zmieniać sposób pokazywania wyrażeń obmiaru, a także współczynników, choć nie tylko. Zwróćmy jeszcze teraz uwagę na kwestię podsumowań z narzutami. Obecnie, jak widzimy, podsumowanie z narzutami jest prezentowane tylko w formie sumy. Natomiast gdybyśmy chcieli, aby pod pozycją pokazały się wartości narzutów, które są zdefiniowane w programie, po prostu trzeba zaznaczyć pokazane wartości narzutów. Kliknijmy teraz przycisk OK. O, i proszę zobaczyć, tutaj w dolnej części ekranu w tym momencie pojawiły się wyliczone wartości narzutów kosztów pośrednich oraz zysku. W ten sposób, proszę Państwa, możemy wzbogacić swoje widoki, a być może w konsekwencji wydruki, ponieważ widok może być sprzężony z wydrukiem. O tym będziemy mówili z kolei przy konfigurowaniu wydruków. Na koniec ciekawostka, może dla entuzjastów AutoCADa. Otóż w programie kosztorysowym Norma możemy zmienić także kolory domyślne, które, z których program korzysta przy wyświetlaniu danych. W jaki sposób możemy to zrobić? W opcjach wyświetlania. Przypomnę tylko, że do opcji wyświetlania możemy przejść klikając na przykład dwukrotnie w nagłówku którejkolwiek kolumny. Klikamy dwukrotnie i proszę zauważyć, w zakładce opcji wyświetlania kosztorysu jest zakładka kolory ekranu. Wybieramy zakładkę kolory ekranu i powiedzmy, że chcielibyśmy dokonać korekt w zakresie wyświetlania aktywnej pozycji. Domyślnie, yy, proszę zauważyć, mamy tło jasno-zielone, tekst czarny, a kolory ramek szare. Zmieńmy zatem kolory ramek na białe Tło na czarne, a tekst na pomarańczowy. I klikamy OK. No, entuzjaści AutoCADa mogą się czuć usatysfakcjonowani.